Witajcie moi drodzy, tutaj Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Uwierzcie mi, że u mnie pięknie pachnie. <laughs> Tutaj mam nowe potpourri. Nie wiem, czy wy coś takiego używacie w swoich domach. Takie pachnące gałązki, roślinki, troszeczkę ususzone. Ja generalnie tego nie używałam zwykle, ale y, ostatnio nabyłam coś takiego właśnie z Marks and Spencer. Mm, Biblioteka Zapachu to się nazywa. I tutaj, ponieważ skład był niesamowicie piękny, kadzidło, mirra, goździki i co jeszcze? I pomarańcza. Taki przepiękny zapach, ciepły, taki trochę przypominający Teoremę Fendi, trochę może Boże Narodzenie, ale, ale, ale naprawdę mający coś w sobie, więc kupiłam tym razem i pięknie rzeczywiście to pachnie, bardzo subtelnie, bardzo tak szlachetnie. A czy wy lubicie potpourri? Znaczy, nie wiem, jak to się tłumaczy na język polski. <laughs> E, może mi podpowiecie. E, no dobrze, więc pięknie pachnie, pali się świeca i dzisiaj pokażę Wam um, perfumy, które to jest kontynuacja poprzedniego właściwie filmu, poprzednich filmików, czyli y, znalazłam perfumy takie wyprzedażowe, właściwie jest to outlet, taki y, amerykańska strona, która pod koniec stycznia z początkiem lutego robiła taką wyprzedaż y, i wysyłka była gratis, tak? Ona chyba nadal jest gratis. I wiecie, zwykle wysyłka ze Stanów Zjednoczonych do innych krajów, to tam jest podana, że to około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt funtów, czyli około dwieście złotych wysyłka zwyczajowo na tej stronie jest. No a teraz była za darmo, więc, no więc trzeba było skorzystać. Myślę, że myślę, że to naprawdę duża okazja, tym bardziej, że te perfumy były obniżone o sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, plus jeszcze darmowa wysyłka, no wiecie, więc naprawdę były to okazyjne ceny, są nadal. Niektóre te produkty jeszcze są dostępne. No i dzisiaj Wam opowiem o kolejnych dwóch, które do mnie przybyły w ciemno, w ciemno. <laughs> Mało znane marki, bardzo mało znane marki. To są te dwa flakoniki, zaraz o nich opowiem. Ale również będę dzisiaj mówić, tak jak też zapowiadałam, że chciałam, chciałam przetestować nowy zapach Molinarda z dwa tysiące dwudziestego roku, który nazywa się Mi-, Mirea. No i próbka do mnie zawitała. Będę mówić o moich wrażeniach. Zapach w pięknym flakonie z taką piękną twarzą, grafika, którą uwielbiam, taka, taka trochę prymitywna grafika. Mm, może w stylu Gauguina, takie twarze, taka twarz na tym flakonie.
I jeszcze opowiem Wam o zapachu i o historii z nim związa- związanej. Marka niszowa z Londynu, PapillonArtisan, bengalski, bengalska czerwień, eau de parfum. Zapach niszowy, który normalnie kosztuje, no właśnie, bo ja pokazałam Wam w zapowiedzi <laughs> końcówkę we flakonie, około dziesięć mililitrów, ale normalnie te perfumy kosztują siedemset pięćdziesiąt złotych. Także mnie udało się kupić końcówkę we flakonie za siedemdziesiąt pięć złotych i była to okazyjna cena. I łączy się z tym zapachem pewna historia, zapach fenomenalny. Również będę dzisiaj o nim opowiadać. No dobrze, kochani, więc przedstawię Wam, o, o ilu nowych zapachach będę mówić. Raz, dwa, trzy, cztery, o czterech mm, nowych zapachach będę dzisiaj mówić. Więc nie przedłużając, Moniko, zaczynaj. Okej, kochani, więc pierwszy zapach, który do mnie przybył w ciemno, właśnie z tej amerykańskiej strony, to zapach, który nazywa się So J. Crow i chyba jest on amerykański właśnie. Nazywa się Sea Glass Perfume, czyli jak to tłumaczyć? Sea Glass, mors-, morskie szkiełko? Jakoś tak, morskie szkiełko. Czy morskie szkło? Morska butelka? Trudno powiedzieć, ale na pewno, na pewno on się konotuje tutaj z morzem. Cena normalna tego produktu to jest około dwieście złotych. Ja kupiłam za pięćdziesiąt złotych na tej stronie, ponieważ była to wyprzedaż. No i jak tutaj te perfumy są opisywane przez producenta? Jest to słodko-słone powietrze nadmorskie, ale jest to poranek nad morzem w słoneczny dzień, kiedy właśnie nie wieje, nie ma, wiecie, nie ma żadnej burzy, sztormu, wiatr jest, wiatr jest taki cieplutki, jest ciepły wiatr od morza, właściwie taki, właściwie nie ma w ogóle wiatru, taki delikatny wietrzyk ciepły z nadmorza. I co tutaj mamy w tym zapachu? Kwiat kaktusa, bardzo ciekawy składnik, czarne porzeczki i konwalie, tyle podaje producent. I kochani, zapach jest no na pewno oryginalny, dlatego że jest to takie klasyczne perfumiarstwo i czuć rzeczywiście tutaj takie trochę ozonowe powietrze, ale jest to ciepłe powietrze, taka ciepła bryza nadmorska, kaktus, no ufam, że jest tutaj ten kaktus, daje tutaj tak, tak, taki lekko kwaskowaty akord. Perfumy są dosyć linearne, bardzo spokojne, bardzo przyjazne, mają w sobie takie eleganckie ciepełko. I tak zastanawiałam się, do jakich perfum mogłabym porównać ten zapach. On jest naprawdę oryginalny. Chociaż wiecie, nie jest to jakiś genialny zapach, bo tutaj nie dzieje się zbyt wiele w tym flakonie. Jest to taki ciepły, spokojny, łagodny zapach z taką przestrzenią właśnie tego nadmorskiego powietrza, ozonu. Natomiast jest w nim właśnie, zwłaszcza w nutach bazy, takie Eleganckie ciepełko. Coś, co nie zdarza się już w ostatnich tych, wiecie, w ostatnich perfumach z ostatnich lat w perfumeriach. Już to zanika. To takie eleganckie, nieokreślone ciepełko, być może to się zaczęło przy Chanel pięć. Bardzo prawdopodobne, przy aldehydach, ale mnie ten zapach po prostu kojarzy się z innym zapachem, który jest unikatowy, bardzo lubiany, wręcz kultowy i to jest zapach Gucci Envy. No i też przypadkiem, nie przypadkiem udało mi się nabyć dwie takie miniaturki Gucci Envy damskie i męskie. Oczywiście jest to mega unikat, więc kupiłam to okazyjnie w charity shop, w second handzie, nowe takie miniaturki. Jestem szczęśliwa, bo ten zapach bardzo zawsze lubiłam. Męskiego do tej pory nie poznałam, bo też jest unikatem, ale Gucci Envy ja miałam już, moi kochani, w, dwa, w dwutysięcznym roku. I to jest też taka historia, że pojechałam pierwszy raz do Włoch na Sylwestra, na przełomie wieku, tak? I, i to był chyba, to był chyba pierwszy zapach, jaki kiedykolwiek kupiłam za granicą, tak? Kupiłam we Włoszech właśnie. Gucci Envy, pamiętam, przywiozłam i, i Romę Laury Biagiotti z Włoch. I mam do tego zapachu Gucci Envy Sentyment. Jest to właśnie Dominique Ropion, połączył bardzo ciekawe nuty kwiatowe, magnolie, konwalie, ananasa, piżmo, brzoskwinie. Zrobił taki zapach ponadczasowy, naprawdę ponadczasowy. To jest zapach taki, taka afirmacja życia. Kobiecy, ale ani nie jest on, wiecie, ani nie jest on zbyt klasyczny, ani nie jest on zbyt seksowny. To jest po prostu taka kobiecość w, w znaczeniu afirmacji życia. Radość, radość życia, afirmacja życia. Jest to zapach rozwibrowany, subtelny, jednocześnie bardzo trwały, lekko kwaskowaty, lekko zielony. Bardzo piękna kompozycja, taka nietypowa, taka, taka naprawdę elegancka, afirmująca życie. No właśnie, i ten zapach ma w sobie to ciepełko, o którym mówię. Jeżeli ktoś zna ten zapach, to zrozumie, o czym mówię, że w bazie zwłaszcza pozostaje na skórze po prostu takie wrażenie ciepełka. Yy, może też mm, trochę tego ciepła jest w Allure Chanel, tak? Dobrze zblendowany zapach, gdzie właśnie na końcu mamy takie piękne, ciepłe nuty, niedookreślone. No i ten zapach ma coś z Envy Gucci, tak? Chociaż oczywiście jest tutaj zdecydowanie wiedzie prym ta nuta właśnie powietrza nadmorskiego i takiego ozonowego, taki ozon, tak? Czuć, czuć, czuć tutaj w tym powietrzu, w tym powietrzu, w tym flakonie, czuć ten ozon, więc tym różni się od Envy Gucci, że, że rzeczywiście konotuje się z tymi klimatami nadmorskimi, ale ten akord ciepełka to jest dla mnie coś bardzo poszukiwanego, bardzo, bardzo pożądanego, bo jest to bardzo kobiece. Otacza nas taką właśnie kobiecą, niedookreśloną aurą. Także spokojny, linearny zapach, tak jak mówię, Kupiłam go za około pięćdziesiąt złotych, sto mililitrów i wysyłka gratis z Ameryki, także myślę, że to była super okazja. Na pewno bardzo ciekawy zapach. I teraz kolejny zapach, który kupiłam w ciemno. I tu już nie będzie tak prosto i łatwo, kochani. Nazywa się ta marka Gepard. Również sto mililitrów. I ten zapach to jest kompletnie niezna-, nieznana mi wcześniej marka z Genewy, czyli ze Szwajcarii. Jest to marka, która produkuje jakieś ekskluzywne zegarki, biżuterię, takie rzeczy. No i ten zapach też mi się wydaje, że już jest unikatem, ponieważ nie ma go na Fragrantice, są inne zapachy tej marki, a nie ma go na Fragrantice. I jaki to jest zapach? No, skuś-, zostałam skuszona, moi kochani, mm, poprzez opis. I teraz wam przy-, przytoczę właściwie tylko dwa zdania. Yy, ten opis mnie, że tak powiem, zahipnotyzował, tak można <laughs> powiedzieć. Okej, było tak. Słodko-pikantne maliny, dojrzewające na winorośli, piżmowy kaszmir, aromatyczny cedr, ostry akord skórzany i ambrowe labdanum. No brzmi po prostu, wiecie, rewelacyjnie, prawda? I tym razem ta druga paczka z Ameryki szła do mnie pięć dni, nawet niecałe pięć dni, więc bardzo szybko. Tak jak mówię, wysyłka gratis. No i te dwa zapachy w ciemno. I tutaj mam, w tej chwili już sobie go rozpyliłam na, na yy, pudełeczko, dlatego że rano go nosiłam na skórze i, no i jest to mocny zawodnik, tak? Mocny zawodnik. Chyba nie do końca ten zapach do mnie pasuje. Jest to bardzo ciekawy zapach i niesamowicie wręcz mocny. Ja tych malin tutaj nie czuję, ale powiem wam, co czuję. Na pewno czuję te akordy labdanum. Jest ciężar, jest taka, jest ciężki ten zapach. Orientalny, taki ociekający właśnie takim czym, czymś, czymś takim jak, wiecie, jakimś takim złotem, tak, płynnym. Natomiast według mnie jest to unisex, a nawet bardziej te perfumy skręcają w męską stronę. Przynajmniej tak się na mojej skórze ułożyły. Yy, I jest też taka ciekawostka, że tutaj na flakonie mamy inny skład. Tutaj nie ma tych malin. Tu jest zupełnie inny skład, ale również bardzo, yy, bardzo taki mocny, jak właśnie labdanum, fasola tonka, irys, drzewo sandałowe. Same te najmocniejsze orientalne składniki, więc nie wiem, kto tutaj się pomylił z tymi malinami na winorośli. Nie wiem, nie, nie umiem do tego dojść. Natomiast no zapach właśnie według mnie, przynajmniej na mojej skórze, on skręca w męską stronę i jest bardzo mocny, powiedziałabym taki nawet krzykliwy.
Pierwsze moje wrażenie po aplikacji było, że trochę przypomina słonia Kenzo, a potem wydobyły się z niego nuty Black Orchid y, Toma Forda. Więc jest to połączenie takie jakby słonia Kenzo i Black Orchid w niesamowicie intensywny sposób. Niesamowicie intensywny. Zmarłego by prawdopodobnie z grobu tutaj nastąpiłoby zmartwychwstanie po rozpyleniu tych perfum. Są tak mocne, naprawdę. Ale, tak jak mówię, nie do końca są to moje klimaty, dlatego że zapach po prostu nie do końca gra z moją skórą. Jest jakaś nuta taka, takiej szorstkości, takiego czegoś też delikatnie nieprzyjemnego. I według mnie ta kompozycja jest trochę mm, przeładowana i niezharmonizowana. Wszystko jest tak mocno podane. Wiecie, ten zapach nie robi się coraz bardziej subtelny. On po prostu jest mocny od początku do końca, bez takich, nie, nie czuję w nim harmonii i też nie czuję do końca opowieści. Bo w zapachu, który za, chwil, za chwilkę Wam przedstawię, ta bengalska czerwień, no to tutaj mamy jakąś opowieść, tak? Mamy jakąś opowieść, jakąś historię osnutą wokół zapachu. Natomiast tu jest po prostu tak jakby nawrzucać, wiecie, najmocniejsze składniki, zamieszać w tym kotle, no i, i jest to taki eksperyment, czy do końca udany. No właśnie nie wiem, być może na męskiej skórze on by pokazał całe swoje piękno, tak? Na pewno jest interesujący, intrygujący. Cena, jak dobrze pamiętam, to też około stu dwudziestu złotych, jakoś tak. Także no, poznaję kolejną markę z Genewy, ze Szwajcarii, ale hmm, no nie do końca, nie do końca ten zapach się ze mną tutaj, wiecie, zgadza, tak? Może z moją skórą bardziej tutaj nie do końca gra. Okej. I to jest właśnie ta strona y, internetowa, na której również kupiłam ten zapach Ballade Verte, o którym wcześniej mówiłam. Y, I tutaj, tutaj nie mam absolutnie żadnych, żadnych ale. Y, zapach piękny, esencjonalny, taka gęsta, tłusta, przepiękna róża w otoczeniu y, właśnie y, żywic. W otoczeniu też mamy tutaj też dużo fiołka, także zapach absolutnie uzależniający, piękny, trwały, taki tłusty. Ja uwielbiam ten taki, taki ciężar tego zapachu, ale w tym zapachu właśnie, no właśnie, jest poezja, jest, wiecie, jest opowieść, a tutaj tak jakby wszystko jest tak dosyć grubo, że tak powiem, ciosane, podane z grubej rury, tak? No ja tak odbieram przynajmniej te zapachy, także to są te moje trzy nabytki z tej amerykańskiej strony. Nie żałuję, nie żałuję. E, poznaję nowe marki i na pewno jest to jakaś przygoda olfaktoryczna, <laughs> tak?
Okej, ale ym, teraz opowiem Wam o tym zapachu. Tak jak zapowiadałam, tydzień, y, luty to właściwie miesiąc pełen niespodzianek. Będzie się jeszcze działo w lutym na moim kanale. E, dużo będzie zwrotów akcji, że tak powiem. <laughs> Kochani, teraz o tym zapachu. Tak jak zapowiadałam wcześniej, kupiłam go na eBayu i, i wiecie, ja z tą marką się zetknęłam już chyba rok temu, znalazłam ją, nawet obserwuję ją na Instagramie, co mi się rzadko zdarza, bo ta marka mnie za, zaintrygowała, dlatego że założyła ją kobieta, która nie była wykształconym perfumiarzem. Kobieta taka, wiecie, piękna brunetka w sile wieku, około pięćdziesięcioletnia, ym, tajemnicza pani. I teraz tutaj sobie zapisałam jej nazwisko. Liz Moores pani się nazywa. I założyła markę. Wcześniej była po prostu, fascynowała się perfumami, używała głównie niszowych perfum, bardzo lubiła Fracas od, Fracas od, ojejku, oh, wiecie na pewno, jaka to marka. Teraz mi wyszła z głowy, taki czarny flakonik. Um, przypomnę sobie, zaraz mi to do głowy wpadnie. No nieważne, pani, pani fascynowała się perfumami długie, długie lata. Pewnego rodzaju, pewnego dnia wpadła na pomysł, że założy własną markę, że, chociaż nie, na początku wpadła na pomysł, że po prostu spróbuje skomponować perfumy i skończyła jakiś tam podstawowy kurs yy, i zaczęła komponować perfumy, no i poddała się po, po krótkim czasie, stwierdziła, że no to tak nie wychodzi tak pięknie, że to nie jest takie proste. Ta sztuka komponowania to nie jest taka prosta. No ale ona była zdeterminowana i założyła taką właściwie taką domową manufakturę. No i nauczyła się jednak komponowania perfum. Nauczyła się i, i, i ma taki specyficzny gust, bo robi perfumy bardzo takie mocne, osnute taką mgłą tajemnicy. Zrobiła perfumy, które ja wcześniej testowałam właśnie próbki rok temu. Na przykład była zafascynowana starożytnym Egiptem i stworzyła zapach Anubis. Ja testowałam ten zapach. No, nie w moich klimatach do końca. Taki mocny orient, ale taki właśnie bardziej w męską stronę skręcający. Również ma takie perfumy jak Angelique czy Hera. Właśnie takie, wiecie, fascynują ją starożytne cywilizacje, mitologia ją fascynuje, więc jest to taka osoba z dużą głębią. I teraz ma tą manufakturę. Perfumy są tworzone ręcznie z najwyższej jakości składników. Czuć tutaj w tym zapachu, że to są naprawdę wysokiej jakości składniki. To nie jest tylko mit.
No tak jak mówię, pięćdziesiąt mililitrów to właściwie to brzmi jak czyste perfumy, jeśli chodzi o siłę i moc. To, to brzmi jak czyste perfumy. Te perfumy utrzymują się czterdzieści osiem godzin i po prysznicu również nadgarstek pachnie. Więc mam wrażenie, że to jest koncentracja czyste perfumy. Kosztują siedemset pięćdziesiąt złotych cały ten flakon. No i właśnie kupiłam go na eBayu. I właśnie, no wiecie, śmig-, mignęło mi tak w wyszukiwarce, że są, że, że ja kiedyś tą marką się interesowałam. Zamówiłam kilka próbek i, i żadne przy-, nie przypadły mi do gustu wtedy z tych perfum. Natomiast no, tu mnie zainteresował właśnie ten opis tego sprzedającego mężczyzny, że to są bardzo piękne perfumy i trudno jest się mu z nimi rozstać, ale przypominają mu o pewnym smutnym wydarzeniu z życia. Już prawdopodobnie to chodzi o to, że on używał tych perfum, kiedy, kiedy był z kobietą, a potem się z nią rozstał i, i ten zapach mu ją przypomina. Jak rozwinęłam ten opis, to, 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 to mniej więcej tak to można między zdaniami to odczytać, natomiast używał ich mężczyzna, tak? Ale no właśnie, co tutaj mamy? Jeszcze raz przeczytam. Fasolę tonka, słodką mirrę, różę, drzewo sandałowe, yy, korzeń irysa, ale to nie wszystko, kochani, bo mamy tutaj jeszcze, yy, tak, drzewo sandałowe wymieniłam, mamy jeszcze wanilię i miód, zdecydowanie. Yy, tak, i yy, wiecie, myślę sobie, znaczy no, nie, nie miałam wielkich oczekiwań, tak? Nie miałam wielkich oczekiwań, bo ja się też nadal jednak trochę obawiam niszy, pewnych aspektów takich szokujących niszy. Nie lubię perfum, które są li tylko sztuka dla sztuki, wiecie, że mają szokować. Ja lubię perfumy, które są noszalne, które naprawdę mogą nam towarzyszyć na co dzień, które nie będą, wiecie, tak szokować, żeby, żeby ludzie nie chcieli do nas podchodzić. No, na tym mi absolutnie nie zależy i nigdy mi nie zależało. No i o tych perfumach teraz. Dobrze. Moc, no po prostu niesamowita. Naprawdę. Ekstrakt, jakiego chyba nie miałam. Nie miałam perfum w takiej koncentracji. Tak mi się wydaje. Nie miałam. Yy, nie, nie mogę porównać ich do żadnych innych, bo jeśli chodzi o siłę i koncentrację. Naprawdę niesamowite. I jest to zapach, w którym można odnaleźć bardzo mocne tutaj powiązania. Po pierwsze z Shalimarem klasycznym, po drugie z Obsession Calvina Kleina i po trzecie jeszcze z Musc Cartier.
Czyli to takie mocne kompozycje, prawda? Mocne, esencjonalne, zawiesiste orienty, ale Musc de Cartier jest dla mnie bardziej taki przejrzysty, jest pełen powietrza. No i właśnie, to jest kompilacja tych trzech zapachów plus coś jeszcze. Pewna piękna idea, bo te perfumy powstały, <clears throat> one były inspirowane kotką bengalską, tej pani właśnie, autorki, pani Liz Moore, inspirowane jej kotką, która nazywała się, nazywa się Mimi, jest w panterkę ta kotka, kot bengalski, egzotyczny kot. I ona chciała tutaj w tym zapachu odtworzyć właśnie taki wdzięk, elegancję, grację te, tych kotów, ich tajemnicę, która też za nimi gdzieś tam się ciągnie. I jednocześnie chciała w tym zapachu oddać takie ciepło i komfort, jakie mamy, gdy obcujemy z naszymi ukochanymi zwierzętami, zwłaszcza z kotami. Właśnie ten zapach kota, jego niesamowicie gładka sierść, wdzięk i gracja ma być w tym zapachu, ale również majestat i tajemnica kotów bengalskich, bo to nie są takie zwykłe koty. No i ten zapach, no absolutnie mnie porwał, <laughs> że tak powiem, zdecydowanie mnie porwał, właściwie te dwa, tak, yy, po prostu to są zapachy w moim stylu bardzo, tak, więc yy, czuję się po prostu absolutnie, wiecie, zahipnotyzowana tymi zapachami. Yy, no gdybym pewnie w tym momencie miała decydować, wiecie, yy, jakie perfumy sobie zostawiam i jadę na bezludną wyspę, no to, no to one by się znalazły z całą pewnością w pierwszej piętnastce moich ulubionych perfum w tym momencie, bo po prostu bardzo do mnie pasują. Yy, uwielbiam zapachy mocne, zawiesiste, takie nalewkowe, takie właśnie, które, które czuję od siebie przez wiele godzin, które opowiadają jakąś piękną historię, które mają przepiękną grę nut, które dają mi też takie ciepło, poczucie ciepła. I te dwa zapachy są i ciepłe, ten zapach jest może bardziej tłusty, ten jest bardzo ciepły, ognisty, gorący, sensualny. To jest taki, jakby to, jakby go tutaj nazwać, taki eliksir. Eliksir, no właśnie, jakiejś tajemnicy, jakiejś właśnie zwierzęcości, chociaż nut takich stricte animalnych w nim nie ma, absolutnie nie. To jest gładziutki, puszysty, przytulny zapach o wielkiej mocy, ale jest właśnie w nim jakaś tajemnica, jakaś taka głębia. Jest w nim jakieś misterium po prostu. Misterium życia, o tak bym powiedziała i kropka. Nie chcę, nie chcę nadużywać wielkich słów, ale no, jeżeli lubicie takie zapachy jak, jak Shalimar, Obsession te, i te klimaty, no to tutaj macie kompilację. Kilka zapachów w jednym, drogi zapach, ale niesamowicie trwały i niesamowicie piękny. No, ta ilość to mi starczy przy dobrych oszczędnościach na dwa miesiące, a później będę musiała myśleć.
Będę musiała myśleć, a ponieważ myślę cały czas o, o tym, żeby moją kolekcję zdecydowanie zredukować, co też czynię, i mam teraz taką umowę, sama ze sobą się umówiłam, że kupuję kolejne perfumy tylko wtedy, kiedy sprzedam poprzednie, te, których nie używam, więc te wszystkie zapachy kupiłam właśnie z tej, że tak powiem, z tego tytułu, że sprzedałam inne, których nie używam i teraz mam taką ze sobą umowę, tak, że, yy, że troszeczkę nie będę już tak szaleć, ale tak jak powiedziałam, luty to miesiąc niespodzianek, także zapraszam na mój kanał, bo jeszcze będzie się działo, jeszcze tutaj pewne rzeczy się pojawią. Stety, niestety, ale mm, powiem Wam, że ja kupuję perfumy okazyjnie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent perfum, jakie mam, kupiłam okazyjnie, bo poświęcam na to czas, żeby znaleźć tę okazję. I nie jest to takie trudne, żeby znaleźć okazję. I zwykle kupuję perfumy, które są przynajmniej czterdzieści procent tańsze niż, niż zwyczajowo. Uważam, że nie ma powodu, dla którego miałabym przepłacać za perfumy, kiedy mogę znaleźć okazję, tak? I też Wam to polecam. Tutaj absolutnie, wiecie, to nie jest powód do dumy, kiedy, kiedy miałabym kupować perfumy po najwyższych cenach i tutaj się tym szczycić. Uważam, że, to, że, że, że nie jest to mądre. Okej, i ostatni zapach. <clears throat> Mirea Molinarda z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tutaj już widzicie nutki. Czarna porzeczka, liczi, melon, frezja, magnolia, róża i w nutach bazy mamy benzoinę, czyli benzoes, karmel, korzeń irysa i wanilię. Natomiast w tłumaczeniu na stronie producenta, na stronie Molinarda, tutaj przetłumaczono jako karmel, natomiast na stronie producenta jest cukier. I to jest chyba spora różnica. Tak, zdecydowanie. To robi różnicę, dlatego że ten zapach miał pachnieć jak e, e, takie tradycyjne francuskie pudrowe, owocowe cukierki. E, bardzo takie, wiecie, wykwintne. I to jest zapach, no śliczny, no po prostu śliczny. Jest to zapach, yy, który może się podobać kobietom w każdym wieku. Pierwsze rozpylenie skojarzyło, sko- miałam skojarzenie z Angelem, ale tylko przez chwilę, dlatego że yy, te owoce, dosyć słodkie, ale nie przesłodzone, one są lekko kwaśne i te owoce mm, właśnie powiało takim chłodem trochę jak od Angela, tak? Więc pomyślałam sobie, mhm, to jest kwiatowo-owocowy gourmand, więc rzeczywiście dobre skojarzenie Angel, ale później absolutnie ten zapach się zmienił i on jest, o, wiecie, tutaj nie ma tej podściółki paczulowej jak w Angelu, czyli nie ma tej takiej, takiego chłodu, czasami dla niektórych nieprzyjemnego, ziemistego.
Tutaj mamy po prostu ferię owoców, ale one są właśnie lekko słodkie, kwaśne. Ten zapach jest absolutnie śliczny, milutki, taki właśnie jak kwaśne owoce, jakieś też czuć tutaj w nich coś takiego jak jeżyny. No i ten akord takiego właśnie tej wanilii z benzoesem daje też taki, taką ciepłą bazę, przytulną, przymilną. Zapach powinien podobać się kobietom w każdym wieku. Tutaj nie ma ograniczeń wiekowych dla tego zapachu. To nie jest żaden zapach vintage i tak dalej, nie? Mimo że Molinard to bardzo tradycyjna marka. Ale to jest zapach, tak jak powiedziałam, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ym, I jedyne, co mogłabym zarzucić tym perfumom, chociaż no, jest to przykre, tak, że powiedzmy projekcja nie jest zbyt duża i trwałość jest taka, powiedzmy, cztery godziny, tak? Chciałoby się, żeby te perfumy pachniały mocniej i żeby ta projekcja była większa, bo są prześliczne. Naprawdę, yy, tak jak mówiłam, czasami powtarzam, że Francuzi są mistrzami w podawaniu owoców yy, w perfumach. Yy, podają owoce w bardzo wykwintny, nienachalny, nieprzesłodzony, nieinfantylny sposób i te perfumy, no, są tego dowodem. Prześliczny jest to zapach. Taki, powiedziałabym, lekko nonszalancki, radosny, no jak pudrowe cukierki. No chciałoby się, żeby były trwa-, trwalsze, tak? E, więc będę się nad nimi zastanawiać. No bardzo mi się podobają, ale ta, mm, ta trwałość mnie troszeczkę rozczarowuje, bo jednak wiecie, jak mam taki killer tutaj trwałości i ten zapach też jest bardzo trwały, bardzo wielką ma projekcję, to wtedy no to jest po prostu ogromna rozkosz noszenia tych perfum. Jeżeli je czuję przez cały dzień, a nawet i dłużej, no to mam rozkosz, prawda? I czuję, że to są dobrze wydane pieniądze. Tak czy inaczej, dzieje się i jeszcze trochę się podzieje w lutym. Dajcie znać, co nowego u Was, czy kupiliście coś nowego na początku roku albo w lutym. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.